Simvic to największa polska firma zajmująca się skupem złomu w Londynie i okolicach. Posiadamy flotę 20 pojazdów, vanów i ciężarówek, które jeżdżą codziennie po wszystkich rejonach Londynu, wliczając Brixton. Umożliwia nam to odebranie od Ciebie niepotrzebnych metali w bardzo szybkim czasie. Oferujemy najlepsze ceny na rynku za złom i metale kolorowe. Posiadamy elektroniczne wagi, dzięki czemu mamy możliwość zaoferowania precyzyjnej wyceny za Twój złom. Niektórzy nasi klienci zarabiają dodatkowe kilka tysięcy funtów z przeciętnej renowacji domu. Odbieramy złom od firm budowlanych oraz klientów indywidualnych. Oferujemy również możliwość podstawienia skipa na metale. Posiadamy skipy 20 i 40-jardowe. Skupujemy takie metale jak miedź, aluminium, ołów, cynk, kable elektryczne itd. W celu wstępnej wyceny zapraszamy do kontaktu telefonicznego.